wyzwaniem jest y, bycie z emocją smutku i bezsilności. Gdybym miała powiedzieć, z czym współczesny pacjent, ale nawet powiedziałabym współczesny człowiek ma największe wyzwanie, to jest uznanie, że mam prawo się bać i mam prawo nie wiedzieć i nie umieć i że właśnie nie muszę być silny. Słabe mamy na to przyzwolenie społeczne. <clears throat> W związku z tym generalnie potem mamy dosyć duży problem z regulacją emocji. Co to powoduje? To powoduje to, że, albo inaczej jeszcze z czego to wynika, że mamy taki świat, który mówi szybciej, bardziej, mocniej i świat, który mówi, no, szybciutko musisz się ogarnąć, szybciutko musisz się pozbierać. Nie mamy czasu na smutek. No i oczywiście świat, który nam pokazuje uśmiechniętych, pięknych ludzi na Instagramie, Facebooku i różnych innych social mediach. W związku z tym um, te wyłaniające się emocje są trudne do przyjęcia, a tylko te wyłaniające się emocje pozwalają nam się spotkać z tym, co było zaniedbane, ponieważ smutek prawdopodobnie mówi o potrzebie opieki, albo smutek mówi o potrzebie relacji i bliskości. Ale smutek może też mówić o opuszczeniu i o tym, że ja potrzebuję być uwzględniany, uwzględniana. W związku z tym um, pierwsza rzecz, y, o której warto wiedzieć, kiedy pracujemy um, z pacjentami, to jest to, że żeby uznać, że um, pod emocjami są ważne potrzeby. Um, Kiedy ja na, na szkoleniach y, robię takie ćwiczenie, że proszę ludzi, żeby wypisali, jakie znają emocje, to są w stanie wypisać <clears throat> dziesięć, dwanaście, z czego większość jest w obszarze złość, zazdrość, stres, napięcie. My nawet nie mamy aparatu pojęciowego nazywającego emocje. Czyli jakbym miała powiedzieć, od czego w ogóle zaczynamy pracę z emocjami, przepraszam, z tym wyrażaniem złości, to z tym, że są nazwy opisujące emocje.